Koty w klubie, jak ja to lubię. Koty, koty. Koty, koty. Koty w klubie, jak ja to lubię. Koty, koty, koty. Koty w klubie. Koty, koty, koty. Koty w klubie, jak ja to lubię. Koty, koty, koty. Koty w klubie. Koty, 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 koty. Koty w klubie, jak ja to lubię. Koty. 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 Koty w klubie, jak ja to lubię. Koty. Koty, koty. Koty. Koty w klubie, jak ja to lubię.
Siemaneczko, z tej strony ZiomEK 2. Dzisiaj to taki pierwszy vlog. I co, gruberujemy sobie naszym nowym nabytkiem. Jest to Case International 1394 wraz z gruberem własnej produkcji. Z wałem, fajnie, daje sobie radę. I co, no Case jest nowym nabytkiem, zastąpił Ursusa 360. Silnik Perkinsa czterocylindrowy na turbinie, fajnie chodzi. Także co? Zabieramy się do pracy. Dobra, ja sobie ustawiłem trochę kamerę, żebyście dobrze widzieli. I zabieramy się do pracy. Nawet fajnie to idzie. Jest tu trochę gliny, ale nic nie zrobimy. Obroty tutaj 1900 mamy utrzymane. Fajnie to idzie, jest mieszanie, jest wszystko. Także piszcie, co mam poprawić, czy jest dobrze. I myślę, że będę coraz więcej tych vlogów nagrywał, bo jednak to jest no trochę łatwiejsze do nagrania niż jakieś ujęcia. No na przykład ze żniw u nas w naszym gospodarstwie. Niestety nie udało mi się nic nagrać z ujęć pod muzykę. Także no, tak to wygląda. No fajnie, jednak vlog to vlog, szybciej się go nagra, nie trzeba nigdzie latać z kamerą. Także jak będzie duża aktywność, to będzie więcej vlogów.
Dobra. Hamujemy. Podnosimy. Wsteczne. No ogólnie już troszeczkę zrobiłem, bo nie chciałem tak zaczynać z gołym polem. Tu niestety wymokło na wiosnę i trochę się chwastów pojawiło. Ale może się to jakoś zrobi. O. Teraz wjeżdżamy w taki lekko pod górkę, no i glina, także ma trochę ciężej traktor. No ale 60 jeszcze ciężej miała i dawała radę, więc mam nadzieję. Tutaj ogólnie mamy 75 koni z turbiną, także jak na razie w naszym gospodarstwie wystarczająco. Może dojdzie trochę hektarów, to się pomyśli nad czymś większym. No ale jak na razie gruber własnej produkcji był robiony właśnie pod 60. Dawała sobie radę na drugim biegu, właśnie na glinie. Oczywiście trochę płycej, no ale no jednak trochę ją hamowało. Nawet jego trochę hamuje. Także piszcie, czy u was już po żniwach, bo u nas tu już wszystko poznikało. Teraz tylko jeszcze każdy sobie uprawę robi. I co?
O. No mi się bardzo fajnie robi tym ciągnikiem. Jest jednak spory przeskok między 60 a takim właśnie case'em, jeśli chodzi o wygodę, no bo jednak tu mam wyciszoną kabinę, no jest trochę mniejszy hałas. Także no w 60 jednak no vloga by było ciężko nagrać, no bo jednak wycie skrzyni by było i zwolnic, no to nie byłoby mnie słychać. Choć tutaj no trochę też pewnie muszę głośniej trochę mówić, ale i tak jest dobrze. I co, no tak się zaczynały wakacje fajnie. Już po żniwach, zaraz kiszonki do robienia, orki, siewy i zima. Tak to leci sobie cały rok. Też zapraszam na TikToka, bo tam jest wszystko pierwsze. Czyli tam macie nowy nabytek, czyli tego case'a, dużo, dużo innych filmów, które się pierwsze pojawiają tam niż na YouTubie. Macie link w opisie do TikToka, więc zapraszam. No tu jest dosyć twardo, że nawet gruber nie chce schodzić. O, aż się zakrywa. No. I co, myślę, że będziemy kończyć tego vloga. Nie będę was zanudzał. Także jeśli wam się spodobało, łapkujcie, subujcie, piszcie, co mam poprawić. I co? Do zobaczenia, do następnego. Cześć!